Ogrom miłości, pełna miska, ciepły, wygodny kąt i masa zabawy to nie wszystko. Trzeba jeszcze wiedzieć, jak zająć się własnym czworonogiem. Psiaki Podgrodziaki wraz ze swoimi nowymi właścicielami wzięły udział w szkoleniu. W lekcjach uczestniczyły Luny dwie, Lucek, Oluś, Roki, Dymek, Ginger, psiaki adoptowane z Podgrodzia oraz ich przyjaciele.
Postanowiliśmy odebrać pieska ze schroniska tu z moją żoną. No jesteśmy zadowoleni z, z takiej inwestycji. W ogóle, że można zabrać psa ze schroniska. Bo to jest młody pies, ma sześć miesięcy i pasowałoby, żeby zobaczyła, jak to jest, żeby ją podszkolić troszeczkę.
Bo to jest właściwie najważniejsze, żeby z psem pracować, poświęcić mu czas, zobaczyć, gdzie jest problem. A jeżeli sami sobie nie dają rady, to nie ma w tym żadnego wstydu zwrócić się o pomoc do fachowca, do dobrego behawiorysty.
No na razie w domu to podaje łapę, przybija piątka, tak to podgryza trochę, ale w zabawie, ale to przydaje się takie szkolenie.
Jeszcze chciałam dodać coś bardzo ważnego, że przede wszystkim to, co sami możemy dać naszym psom, czyli czas, uważność, przestrzeń. Każdy pies na to zasługuje. A ci, co nie mają czasu, no niestety, może to zabrzmi brutalnie, ale nie powinni brać żadnego psa, bo pies to nie jest pluszowa zabawka, którą można zostawić na dziesięć godzin w domu. Psy naprawdę potrzebują czasu. Dlatego ci, którzy nie mogą wziąć psa, niech przyjadą tutaj, niech przyjadą do innego schroniska, niech wyprowadzą na spacer te bezdomne. To też jest jakaś forma kontaktu ze zwierzęciem, w tym wypadku najlepsza.
Spotkanie szkoleniowe poprowadził Krzysztof Idzior, technik weterynarii, wykładowca i egzaminator kursów dotyczących psich zachowań.
Po pierwsze, żeby lepiej funkcjonować, żeby psy mogły lepiej funkcjonować u nas w środowisku, żeby umiały się komunikować z innymi psami i żeby ludzie zrozumieli, na czym polega komunikacja. Pies nie odbiera takich bodźców jak my, odbiera całkowicie inne.
W ramach naszego projektu też zaproponowaliśmy nie tylko tym adoptującym, ale i też każdemu właścicielowi psa profesjonalne wsparcie trenerów psów oraz behawiorystów. Okazało się, że naprawdę ludzie mm, potrzebują takiej szeroko rozumianej wiedzy na temat, na temat zachowań zwierząt, na temat komunikacji. I rzeczywiście te spotkania behawioralne tutaj w schronisku niosą ze sobą taką, takie cenne doświadczenie. Człowiek bardziej y, rozumie sygnały wysyłane przez psa i łatwiej mu w ten sposób opiekować się, sprawować opiekę. Kładziemy też nacisk na to, żeby rozszerzać wiedzę ludzi na temat komunikacji zwierząt i także komunikacji zwierząt pies-człowiek.
Zajęcia w przytulisku w Podgrodziu odbyły się w ramach programu Zabierz mnie do domu, czyli zmieńmy psi los przypięty łańcuchem do budy. Projekt finansowany ze środków Narodowego Instytutu Wolności, Centrum Rozwoju Społeczeństwa Obywatelskiego w ramach programu Fundusz Inicjatyw Obywatelskich na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego.